21 lipca w Miejsko-Gminnym Ośrodku Kultury w Sędziszowie Małopolskim w ramach akcji Wakacje z Kulturą odbyły się zajęcia z robotyką, które były zarówno ciekawą lekcją, jak i doskonałą zabawą. Dzieci, które zdecydowały się wziąć udział w warsztatach, miały okazję zobaczyć kilka ciekawych stanowisk naukowych, a także wykazać się pomysłowością, kreatywnością i logicznym myśleniem. Zajęcia poprowadziła rzeszowska grupa IT z Politechniki Rzeszowskiej.
Nasze zajęcia są trochę wyjątkowe pod tym względem, że jako że zajmujemy się robotyką, to mamy rzeczy, które można dotknąć, którymi można się pobawić, są te wydruki 3D, są nasze projekty, jest wirtualna rzeczywistość i budowanie tych robotów, więc można zbudować coś, co rzeczywiście od zera będzie jeździć. Nic dziwnego, że dzieciaki bardzo lubią nasze przyjazdy.
Największym zainteresowaniem wśród dzieci cieszyło się stanowisko z drukarką 3D.
Tak naprawdę możliwości są nieograniczone. Wiadomo, są jakieś ograniczenia, jak ta technologia działa, ale nie tylko robi się ładne figurki, także też jak się przyjrzy tej drukarce 3D, ona sama jest wydrukowana, można drukować całe maszyny, jak na przykład mamy tutaj projekt naszej makiety przejścia dla pieszych, albo ja mam wydrukowaną maszynę, która przerabia butelki na filament, z którego potem mogę z powrotem drukować inne rzeczy. Więc można drukować całe mechanizmy, całe maszyny, po prostu modelując w swoim komputerze i przenosząc to na rzeczywisty model.
Dzieci bardzo chętnie korzystały również ze stanowiska z klockami Lego, z których samodzielnie tworzyły roboty.
Dzieciaki mają zazwyczaj lepszą wyobraźnię niż my i bardzo łatwo sobie z tym radzą, też można się sporo od nich nauczyć, ale też mamy doświadczenie, dlatego że między innymi są organizowane w Polsce zawody robotyczne i standardem w takich zawodach jest to, że są kategorie z Lego, więc też budujemy takie roboty na zawody, między innymi do sumo czy line follower, gdzie robot musi przejechać trasę zadaną po linii. Jest to naprawdę fajne, bo no, każdy wie, jak działa Lego, więc nie ma problemu, żeby po prostu usiąść i zacząć coś budować, a tutaj zanim się obejrzy, okazuje się, że to jeździ, ma jakieś funkcje, gdzieś odczytuje kolory. Jest to naprawdę fajne narzędzie do nauki robotyki.
Zajęcia z robotyką rozbudziły w młodych mieszkańcach Sędziszowa Małopolskiego ciekawość i fascynację światem nowoczesnych technologii.
Podoba mi się te zabawy, podobają mi się też te gogle i też ci panowie są fajni.
A co skłoniło cię do tego, że zainteresowałeś się tymi zajęciami?
Zainteresowało mnie, bo ja lubię takie zajęcia różne i chciałem na nie przyjść.
Co ciebie właśnie zainteresowało w tych zajęciach?
Nie wiem, bo usłyszałem, że to jest robotyka, to chciałem coś zbudować. Na przykład na jakiegoś robota.
Ciebie akurat interesują roboty.
No trochę tak.
Zbudowałeś już jakiegoś robota na dzisiejszych zajęciach? Co to jest?
Pojazd.
Jak buduje się taki pojazd? To jest trudne zadanie?
Nie.
Może powiedz nam krok po kroku, co trzeba było zrobić, żeby takiego robota zrobić.
No to wystarczy zbudować coś, znaleźć elementy, no i podpiąć wszystkie kabelki i będzie jeździło.
Robotyka zawiera w sobie kilka dziedzin naukowych. Stale się rozwija i tak naprawdę jest przyszłością. Dlatego warto, aby dzieci poznawały ten świat jak najczęściej i pogłębiały wiedzę w tym zakresie.